Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii 10 inspiracji, w którym opowiem Wam o żurawkach w ogrodzie. Ich największą zaletą są tęczowe liście, niskie wymagania i uniwersalne zastosowanie na rabacie i balkonie. Żurawka w ogrodzie, i nie tylko, prezentuje się zachwycająco. W tym filmie znajdziecie ciekawe i efektowne aranżacje z udziałem tej byliny. A słowem wstępu garść informacji o tytułowej bohaterce. Żurawki ogrodowe to wielokrotne mieszańce międzygatunkowe, rekordowo kolorowe i różnorodne. Zależnie od odmiany, liście żurawek są zielone, żółte, pomarańczowe, czerwone, fioletowe, srebrne, marmurkowe, żyłkowane i w ciapki, do tego w wielu kształtach i rozmiarach. Żurawka to jedna z tych roślin, których nie może zabraknąć w ogrodzie, a aranżacje z jej udziałem aż zapierają dech w piersi. Ze względu na tęczowe, półzimozielone liście, żurawki są dekoracyjne cały sezon, a nawet zimą jest na co popatrzeć. Pod wpływem mrozu liście częściowo zasychają, ale na wiosnę wyrasta mnóstwo nowych. Gęste, półkuliste kępy tych bylin osiągają od około 15 cm do blisko pół metra średnicy. Latem wyrastają z nich na długich łodyżkach smukłe wiechy drobnych kwiatów, różowych, czerwonych lub zielonkawych. Zanim przejdziemy dalej, jeszcze jak zawsze przypomnę, że wszystkie zdjęcia i inspiracje, które tutaj widzicie, pochodzą z projektu Busem przez polskie ogrody. Aranżacje żurawki w ogrodzie wyróżnia to, że są niezwykle tolerancyjne. Preferują żyzne, próchnicze gleby, ale poradzą sobie w prawie każdym przepuszczalnym podłożu o odczynie od lekko kwaśnego po obojętny. Najlepiej czują się w półcieniu, a w słońcu wymagają częstego nawadniania. Odmiany o zielonych liściach dobrze znoszą nawet silne ocienienie. Żurawki są w pełni mrozoodporne, tylko w wyjątkowo surowe, bezśnieżne zimy dla pewności warto okryć je gałązkami iglachów, suchymi liśćmi lub białą agrowłókniną. Pielęgnacja żurawek sprowadza się do usunięcia martwych liści wiosną i ścięcia kwiatostanów po kwitnieniu. Wiosenna dawka nawozu długo działającego sprawi, że kępy liści staną się dorodniejsze i jeszcze piękniej wybarwione. Żurawka zajmuje niewiele miejsca, jest niekłopotliwa i atrakcyjna przez prawie cały rok. Aż się prosi, by stworzyć z niej najwymyślniejsze aranżacje w ogrodzie i na balkonie. A teraz już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do kategorii pierwszej, czyli tęcza przy tarasie. Żurawki zapewniają kolorową dekorację niezależnie od pory roku, dlatego sprawdzą się w eksponowanych miejscach oraz tam, gdzie często przebywacie. Miks kilku odmian jako tęczowe wykończenie tarasu będzie jak znalazł.
Kategoria druga, na skalniaku. Żurawki są stosunkowo drobne i mają zwarty pokrój, dlatego zmieszczą się praktycznie wszędzie. W niszach między kamieniami na skalniaku jest dla nich aż nadto miejsca. Żurawki, w przeciwieństwie do większości roślin skalnych, słabo rozrastają się na boki. Kategoria trzecia, czyli kolorowa obwódka. Niski wzrost, gęste kępy, dekoracyjne liście i prawie całoroczna atrakcyjność. Żurawki są wprost stworzone na obwódki. Kolorowe obramowanie z żurawek skutecznie odciąga wzrok w miesiącach, gdy w centrum rabaty niewiele się dzieje, a w sezonie podkreśla urodę okazalszych roślin. Kategoria czwarta, czyli mieszana obwódka. Obrzeże skomponowane wyłącznie z różnokolorowych odmian żurawek wygląda fenomenalnie, ale z powodzeniem możecie urozmaicić je innymi niskimi roślinami, najlepiej całorocznie atrakcyjnymi. Mała podpowiedź, jeśli chcecie uniknąć wrażenia chaosu, w przypadku mieszanych obwódek postawcie na jedną odmianę żurawki. Udowadnia to aranżacja z kostrzewią siną i hakonechloą. Kategoria piąta, czyli obrzeże z kamiennym mankietem. Intensywna kolorystyka liści żurawek ciekawie kontrastuje z bielą otoczaków, którymi obrębiono rabatę. W tym przypadku żurawkowa obwódka jest nieco luźniejsza, poszczególne okazy rosną w kamiennych niszach w pewnej odległości od siebie. Możecie z powodzeniem zastąpić białe otoczaki kawałkami szarego granitu. Zbliżony efekt da też zastosowanie wokół żurawek ściółki z kory kamiennej, którą można dodatkowo wykończyć ceglanym obrzeżem. Kategoria szósta, czyli plamy koloru lub w jednokolorowych grupach. Żurawki dobrze prezentują się również w monochromatycznych, jednoodmianowych grupach. Jeśli chcecie rozświetlić jakieś miejsce, to posadźcie w nim kilka sztuk żurawek o złocistym ulistnieniu. Aby zaakcentować jakiś punkt, sprawić, by skupiał wzrok obserwatora od pierwszego wejrzenia, postawcie tam kleks żurawek w kontrastowym kolorze. Czerwone liście wyraźnie odznaczają się od zielonego tła, purpurowa odróżnia się od ściółki z bladych kamyków albo roślin o jasnych liściach. I odwrotnie. Żółte żurawki zabłysną wśród roślin o fioletowym, czerwonym lub ciemnozielonym ulistnieniu. Kategoria siódma. W pojemnikach. Żurawka w ogrodzie i jej aranżacje pięknie wyglądają nie tylko w gruncie. Weźcie pod uwagę, że rośliny te doskonale rozwijają się i wyglądają także w donicach, koszach, skrzynkach i innych pojemnikach. Można je wykorzystać do posadzenia piennych iglaków, łączyć z sezonowymi pięknościami takimi jak pelargonie albo z roślinami wieloletnimi, niskimi trawami ozdobnymi, bylinami i krzewnikami.
Ostatnia kategoria, kategoria ósma, czyli żurawka jako solistka. Żurawki są małe, a jednak na tyle wyraziste, że zwracają uwagę nawet sadzone pojedynczo. Znów znaczenie ma kontrast. Zielona żurawka posadzona wśród zielonych roślin zginie, no chyba że akurat kwitnie. Brązowe liście giną na tle szyszek, za to zielone są wśród szyszek doskonale widoczne. Kanarkowo-żółtawa żurawka wydaje się świecić na ciemnozielonym tle, w przeciwieństwie do szmaragdowolistnej kuzynki rosnącej tuż obok. Podobnie jak purpurowa żurawka wśród jasnoszarych kamyków, tuż obok rzędu biało-zielonych kęp turzycy albo na tle żółto-zielonych liści aukupy. A więc podsumowując, żurawki są niezwykle wszechstronne. Doskonale sprawdzają się jako rośliny okrywowe, w roli obwódki w pojemnikach albo jako element zielonych ścian. Ja jak zawsze bardzo dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!